Cześć wszystkim, witam Was na kanale Szydełkuj z Joanną. Dzisiaj chciałabym zaprezentować kolejny pomysł na tutaj szydełkowy motyw. Motyw ten składa się z dosłownie kilku rund, w zasadzie czterech. Jest on dosyć ciasny, więc trzeba będzie na końcu go zblokować albo chociaż przeprasować gorącym żelazkiem. Do tego filmiku używam szydełka 1,5 mm i kordonka w rozmiarze 10. Motywy możemy przy pomocy pikotków łączyć ze sobą. Tak więc podejrzewam, że w zasadzie można jeszcze zrobić nawet i większy projekt. Serdecznie zachęcam do oglądania. Zaczniemy od magicznego kółeczka, czyli końcówkę nitki dam sobie tutaj do tyłu, tak aby powstało kółeczko. No i ogonek. Trzymamy sobie za krzyżyk. Przeciągniemy, wkładamy szydełko w kółeczko, przeciągniemy nitkę i zaczniemy od trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek. 4 oczka na pierwszy podwójnie nawijany słupek. A następnie tutaj na tych dwóch nitkach zrobimy jeszcze dwa podwójnie nawijane słupki nie do końca przerobione razem, czyli na razie przez pierwsze dwa oczka dwa razy. 1 i 2. Kiedy mamy trzy oczka, zamykamy. Teraz będzie dosyć skomplikowane. Zaczniemy od 16 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Następnie wracamy do samego początku i liczymy czwarte oczko. 1, 2, 3. W czwartym wbijamy się i robimy oczko ścisłe, czyli tak, abyśmy zostawili całe trzy pierwsze oczka nieprzerobione. Tu mamy kółeczko, a tu trzy oczka łańcuszka. Następnie w nasze duże kółeczko robimy znowu, tym razem trzy nie do końca przerobione, podwójnie nawijane słupki. Przez pierwsze dwa oczka 1 i 2 i znowu 1 i 2, 1 i 2. Mamy 4 oczka, przeciągamy przez wszystkie 4 i znowu 16 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i 16. Znowu liczymy od początku. 1, 2, 3. W czwartym oczku oczko ścisłe. Najciaśniej jak się tylko da. 3 oczka. I w nasze kółeczko znowu, pamiętajcie, że na dwóch nitkach pracujemy. Kolejna grupa trzech podwójnie nawijanych słupków, nie do końca przerobionych. 1, 2. Jeżeli kółeczko wydaje Wam się za duże, zawsze można pociągnąć sobie za nitkę, będzie wygodniej, a później w przeciwną stronę, tak żeby rozciągnąć. I 3. I takich grup po 3 podwójnie nawijane słupki i następnie tych łuków, tutaj tych z naszych 16 oczek łańcuszka, a następnie 3, będziemy mieć 8. Czyli to jest trzecie i po każdej grupie właśnie powtarzamy. Czyli 16, oczko ścisłe w czwartym, 3 i znowu 3 podwójnie nawijane słupki. Razem później znowu 16, w trzecim oczko ścisłe, 3 oczka i znowu kolejna grupa. Na końcu po ostatnich trzech oczkach łańcuszka robimy oczko ścisłe na górze pierwszej grupy, czyli te 4 oczka omijamy i robimy oczko ścisłe dokładnie w tej grupie dwóch podwójnie nawijanych słupków razem na samej górze. Drugą rundę po oczku ścisłym na górze naszych dwóch podwójnie nawijanych słupków razem zaczniemy od przejścia od razu do naszej poprzeczki z trzech oczek łańcuszka, gdzie zrobimy 3 półsłupki. 1, 2 i 3. Następnie tutaj w naszym dużym oczku robimy 17 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 17. I od razu przejdziemy do kolejnej poprzeczki z trzech oczek łańcuszka, gdzie zrobimy kolejne 3 półsłupki. 1, 2 i 3. I od tego momentu powtarzamy, czyli w kolejnej poprzeczce z trzech oczek robimy 3 półsłupki, a w poprzeczce z tutaj można by było powiedzieć z 13 oczek robimy 17 półsłupków. Tak więc powtarzamy dookoła i po ostatnim półsłupku oczko ścisłe w naszym pierwszym. Czyli po 3 w każdej poprzeczce z trzech i tutaj w naszej dużym oczku 17. Zaczynamy teraz rundę trzecią. Po oczku ścisłym w naszym pierwszym półsłupku przejdziemy oczkiem ścisłym przez kolejne jeszcze 3, tak abyśmy znajdowali się w naszym pierwszym półsłupku grupy 17, tak? Czyli to jest pierwszy półsłupek, który robimy w naszym dużym łuku. I 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, 2 na poprzeczkę. Omijamy kolejny półsłupek, w drugim słupek, czyli 1, 2 i 2 oczka. Omijamy jeden półsłupek, w drugim słupek, 2 oczka. Omijamy jeden, w drugim słupek, czyli to już są 4, 2 oczka. Omijamy jeden i w kolejnym, to będzie dokładnie nasz środkowy półsłupek, robimy słupek, 2 oczka i półsłupek. Czyli to jest dziewiąty półsłupek. Po dwóch stronach powinniśmy mieć 8. Czyli mamy literkę V. Teraz 2 oczka łańcuszka, omijamy jeden, słupek w drugim półsłupku, 2 oczka, omijamy jeden, słupek w drugim półsłupku, 2 oczka, omijamy jeden, słupek w kolejnym półsłupku, 2 oczka, następnie omijamy jeden i słupek w ostatnim 17. Następnie omijamy kolejne 6 półsłupków, czyli 3 w pierwszej poprzeczce z trzech oczek łańcuszka, 3 w kolejnej poprzeczce i przechodzimy od razu do pierwszego półsłupka kolejnej grupy 17, gdzie robimy słupek, I powtarzamy dokładnie to samo, co tutaj przed chwilą, czyli w co drugim półsłupku słupek i w naszym dziewiątym robimy literkę V. I tak dookoła. Oczywiście tu po naszym ostatnim słupku robimy oczko ścisłe w trzecim oczku pierwszego słupka. Teraz mamy ostatnią rundę, rundę czwartą. Po oczku ścisłym naszym trzecim oczku pierwszego słupka od razu przechodzimy do pierwszej poprzeczki, gdzie zaczniemy od dwóch półsłupków, następnie trzy oczka w górę i oczko ścisłe w naszym ostatnim półsłupku. Czyli mamy pikotka na drugim półsłupku, jeszcze jeden półsłupek i przechodzimy do kolejnej poprzeczki. I znowu dwa półsłupki, trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w półsłupku i półsłupek. I w kolejnej to samo, czyli w każdej poprzeczce z dwóch oczek łańcuszka w zasadzie będziemy robić trzy półsłupki. Na górze drugiego półsłupka pikotek. I tutaj nie ma żadnych wyjątków. Za każdym razem po drugim półsłupku pikotek, jeszcze jeden półsłupek i przechodzimy do kolejnej poprzeczki. I to jest cały nasz wzór. Tutaj na końcu, oczywiście po ostatnim półsłupku oczko ścisłe w pierwszym, obcinamy nitkę i zakończamy. No i tak jak wspomniałam, te motywy możemy łączyć ze sobą. Łączyć będziemy oczywiście za pomocą tych pikotków i to tych najbardziej wysuniętych, czyli tych, które będą robione w literce V. Ponieważ mamy 8 łączeń, to po dwa łączenia na każdy tutaj dodatkowy nasz motyw. I to tyle. Tak więc mam nadzieję, że pomysł się podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym filmiku.